Czym różni się bonding od licówki? Nie znasz, ale pomyśl, pomyśl, pomyśl.
Ja nie znam, ja nie wiem. Pokaż.
Właśnie chyba mi by się przydała taki veneer.
Pokaż. Bo on chyba ma bonding.
Nie mam zielonego pojęcia.
Też, też.
Bonding, litówka to nie wiem, bonding pokrywa się zęby. To nie jest cała korona emalią, e, porcelaną,
Czym? Mhm.
Nie mam pojęcia, zero. Nie wiem, nie wiem, nie wiem w ogóle co znaczą te słowa.
Licówka to jest y, nakładana na własny ząb.
Mhm.
E, Taka na przykład porcelanowa nakładka.
Super.
Licówki, no to to jest, że się piłuje zęby, tak?
Mhm.
I się nakłada na...
Z każdej strony się piłuje tego zęba? Od wewnątrz, od zewnątrz, wokół.
Chyba tak. Wokół chyba.
Okej.
I się nakłada nowy ząb, a bonding to...
Mhm.
Nie wiem w sumie.
Bonding to jest y, materiał plastyczny, który można nakładać y, manualnie ręką, przez stomatolog może nakładać y, taki materiał, aby odbudować zęba, zmienić jego kształt. A licówka to jest coś, co musimy wysłać do laboratorium stomatologicznego, wyprodukować ceramiczny.
która robi tak jak koronę.
To jest takie, troszeczkę taka muszelka, to wygląda jak taka muszelka, którą nakładamy na przód zęba.
Muszelka.
W porównaniu do korony nie musimy spiłować całego, całego zęba.
Cię tylko